Uważa pan, że kwestia naprawy rolnictwa to jest rok?
I silny polski komisarz, który akurat może, może te sprawy rozwiązywać. Ale na to, żeby zawieźć im tam żywność, która jest w Europie dzisiaj w nadmiarze, to świat pieniędzy nie ma. Więc pytanie, o co tu chodzi?
Na początek no pytanie, skoro był pan kiedyś ministrem rolnictwa, no i to przez kilka dobrych lat, gdy patrzy pan dzisiaj na sytuację rolnictwa, no przypomnijmy sobie przede wszystkim tak, mamy teraz protest hodowców malin, mamy problemy z trzodą chlewną, no stad nam o wiele ubyło w ostatnich latach, mamy zboże z Ukrainy, tak, według danych Ministerstwa Rolnictwa silosy są pełne, wiemy doskonale, że to zboże niedługo znów ruszy przez Polskę. Jaka jest sytuacja dzisiaj polskiego rolnika? Jaka jest sytuacja polskiej wsi?
Kiedyś mówiło się, że nieszczęścia chodzą parami. Dziś natomiast mamy niestety, jeśli chodzi o rolnictwo, nieszczęście grupowe, dlatego że nie ma dzisiaj żadnego rynku rolnego, który byłby rynkiem zadowalającym producentów, dlatego że we wszystkich sektorach, we wszystkich obszarach mamy ceny poniżej kosztów wytwarzania. Rynek został całkowicie rozregulowany, całkowicie popsuty i rządzący, mało tego, nie zdają sobie sprawy z problemu, z jakim się mierzą. Opowiadano nam przez dłuższy okres czasu, że mamy nadmiaru zboża w granicach trzech do czterech milionów ton, że do żniw się tego pozbędziemy, a już pierwszego lipca ubiegłego roku G U S jasno informował, że mamy sześć i pół miliona ton zapasów na początek żniw w zeszłym roku. Produkujemy około trzydziestu sześciu, pięciu i pół miliona ton, a zużywamy dwadzieścia siedem, czyli jest kolejne osiem na plusie. I z Ukrainy nie przywieziono, tak jak się mówi, dwa i pół miliona, tylko przywieziono co najmniej sześć milionów ton, bo nikt nie ewidencjonował wwozu tak zwanego zboża technicznego. W związku z tym mamy dzisiaj nadwyżkę na starcie żniw co najmniej dziewięć i pół, jedenaście milionów ton zboża i szczególnie operatorzy ci na obszarach gmin, gdzie skupują dziesięć dwadzieścia tysięcy ton zboża, oni swoich magazynów nie rozładowali i oni nie dostali żadnej pomocy, żadnego wsparcia od państwa. Minister rolnictwa mówi od dłuższego czasu o wielkich miliardach, jakie są pompowane dla rolników w zakresie pomocy zbożowej, pomocy nawozowej, że to już ponad czternaście miliardów złotych. Sprawdzałem kilka dni temu w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Otóż rolnikom na pomoc zbożową wypłacono niespełna pół miliarda złotych, a wniosków, jakie złożyli rolnicy, było niecałe siedemdziesiąt tysięcy, więc ta pomoc nie jest taka, o jakiej się mówi. Natomiast nic nie słyszymy o kwestii rozwiązania problemu w skali europejskiej i o polskich propozycjach dla Europy. Bo samo stwierdzenie wczoraj pana premiera i ministrów rolnictwa kilku państw tu przygranicznych z Ukrainą, że po piętnastego września nadal nie będziemy importować żadnego zboża z Ukrainy, jest zwyczajnym kłamstwem, dlatego że z Ukrainy w tej chwili zakazany jest import tylko dwóch zbóż, pszenicy i kukurydzy. Natomiast pozostałe zboża Idą, przepływają do Polski w ilości nieograniczonej. Przetwory zbożowe tak samo, tak jak również sprawa chociażby oleju rzepakowego czy oleju słonecznikowego. Rzepak i słonecznik nie jest importowany, ale olej jest.
Panie pośle, czyli uważa pan, że to, co się teraz dzieje, nie jest w interesie polskiego rolnika i pozostaje pytanie, czy to, co się dzieje, jest po prostu, czy to niekompetencją, niedopatrzeniem, czy jest celowym działaniem?
W mojej ocenie jest zwyczajną niekompetencją, bo trudno tu mówić o jakimś celowym działaniu, to jest raczej niekompetencja ze strony rządu. I trzeba, trzeba wyraźnie powiedzieć, że tak jak powiedziałem, że nie znają skali, tak i nie, nie chcą znaleźć sposobu na rozwiązanie problemu, bo dzisiaj mamy naszego komisarza w Brukseli, Janusza Wojciechowskiego. To jest trzeci co do ważności komisarz w Komisji Europejskiej i on powinien zaproponować Europie powrót do tak zwanych cen minimalnych w produkcji rolniczej i jednocześnie pewne kwoty, kontyngenty wywozowe produktów żywnościowych na cele humanitarne właśnie dla Afryki, dla Bliskiego Wschodu.
Panie pośle, a czy to nie jest tak, że rolnictwo będzie tym sektorem gospodarki, który będzie powoli wygasał i też te e, procesy, gdzie będzie coraz mniej stad, coraz mniej gospodarstw, to będzie też taki naturalny proces?
Panie redaktorze, jeśli przybywa nam ludzi, a przybywa na kuli ziemskiej, to wieszczenie o tym, że rolnictwo będzie zwijane, jest po prostu utopią, bo żywności będzie potrzeba więcej, a nie mniej. I problem polega tylko na tym, że świat nie pomyślał o mechanizmach redystrybucji tej żywności, bo świat jest skłonny wydawać ogromne pieniądze na bosaki do odpychania tratw z uchodźcami z Afryki i topić ich na Morzu Śródziemnym. Na to bogaty świat ma pieniądze. Ale na to, żeby zawieźć im tam żywność, która jest w Europie dzisiaj w nadmiarze, to świat pieniędzy nie ma. Więc pytanie, o co tu chodzi? Jeszcze raz podkreślam, mamy komisarza, mamy wielką strukturę Unii Europejskiej, mamy także O N Z i jego agendy i w związku z tym czas najwyższy, żeby więcej pieniędzy przeznaczyć na redystrybucję żywności. To, że koncentracja będzie następowała w takich krajach jak Polska, jak następuje również we Francji czy w Niemczech w zakresie produkcji rolniczej, to jest jakby normalna, normalna sprawa.
No właśnie, bo, bo tutaj różnica konkurencyjna między Polską a Ukrainą jest to, że my mamy wiele rozdrobnionych gospodarstw niewielkich, a Ukraina ma te ogromne konglomeraty, często w rękach zagranicznych, no ale na terenie Ukrainy.
No więc, panie redaktorze, cały problem polega na tym, że jeśli chodzi o Ukrainę, to mamy do czynienia z wielkimi agrokompleksami, z kapitałem międzynarodowym i z tej rzekomej y, ścieżki eksportu Morzem Czarnym do Afryki z trzydziestu dwóch milionów ton zboża wyeksportowanego w ciągu ostatniego roku, od lipca do lipca, y, tylko siedemset tysięcy ton trafiło do tych krajów z południa Afryki biednych. Natomiast największym importerem były Chiny, Hiszpania, Egipt, y, Turcja, ale także chociażby Holandia. Więc widać wyraźnie, że te kraje, które mają moce przerobowe w zakresie przerobienia zboża, rzepaku, słonecznika, chętnie kupiły ukraińskie zboże, ukraiński rzepak, słonecznik i sprzedały w formie przetworzonej.
No.
Czy PiS zaorał polskie rolnictwo?
Polskie rolnictwo jest dosyć silne. Po wstąpieniu do Unii Europejskiej bardzo mocno się wzmocniło. PiS je osłabił, ale y, myślę, że nie zaorze. Nie będzie w stanie zaorać, dlatego że y, najbliższe cztery miesiące rolnictwo wytrzyma i y, przyjdą lepsze czasy.
Uważa pan, że kwestia naprawy rolnictwa to jest rok? Dwa lata?
Kwestia naprawy rolnictwa to jest praca ciągła, dlatego że w rolnictwie łatwo jest coś zepsuć. Ja jestem z wychowania i z wykształcenia rolnikiem i u mnie ojciec zawsze mnie uczył jako małego chłopaka, chociażby przy orce. Nie można zrobić żadnego omijaka, nie można zrobić żadnego przepustu, bo raz zepsuta gleba naprawia się trzy pięć lat. Więc to jest tak z rolnictwem. Jeśli coś się zepsuje, rzeczywiście ono wymaga długiej pracy, ale kwestie związane chociażby z regulacjami rynkowymi można zrobić od zaraz. I od tego potrzebna jest silna Polska w Unii Europejskiej i silny polski komisarz, który akurat może, może te sprawy rozwiązywać.
I kolejne pytanie.
Kto wygra bitwę o polską wieś? Panie redaktorze, myślę, że bitwę o polską wieś ostatecznie wygrają mieszkańcy wsi. Oni będą beneficjentami, że tak powiem, swoich decyzji. I jeśli wybiorą ponownie tak, jak wybrali przez ostatnie dwie kadencje, to ta iluzoryczna poprawa, jaka była na początku, skończy się tak, jak się skończyła. Dzisiaj mamy, tak jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, rozregulowane wszystkie rynki, bo pan wspomniał o trzodzie chlewnej, praktycznie o upadku trzody chlewnej, a przecież głównym hasłem wyborczym w dwa tysiące czternastym roku PiSu była odbudowa hodowli trzody chlewnej. Jest zapaść w tej chwili na rynku mleka, nie mówię już o owocach miękkich czy zbożach, więc ja patrzyłem dane y, Ośrodka Doradztwa Rolniczego z Wielkopolski. Y, to gdyby nie było dopłat bezpośrednich, to praktycznie poza rzepakiem żadna uprawa rolnicza w tej chwili nie jest rolni- uprawą opłacalną. Y, przychody plus jest tylko i wyłącznie dlatego, że są dopłaty, a są takie uprawy chociażby jak jęczmień, które dają z dopłatami także stratę.
Panie pośle, natomiast tą wyborczą bitwę o polską wieś kto wygra według pana? Bo tradycyjnie wieś to jest miejsce właśnie dla Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Nie, panie redaktorze, nie, panie redaktorze, dlatego że w ostatnich latach też zmieniła się wieś.
Natomiast to się zmieniło w ostatnich latach.
Ja pamiętam wieś, w której siedemdziesiąt procent mieszkańców to byli rolnicy. Dzisiaj ta wieś to, jeśli chodzi o rolnictwo, to jest poniżej już dziesięć procent. Nastąpiła duża koncentracja. Co prawda miedze jeszcze są, ale użytkowników we wsi, gdzie jest sto gospodarstw, faktycznych rolników, faktycznych gospodarzy jest czterech, pięciu, więc to zupełnie inaczej wygląda niż wyglądało kiedyś. Mieszkańcy wsi, tak samo jak mieszkańcy miast, mają różne zawody, mają różne zainteresowania I mają różne także oczekiwania polityczne.
Plus jest też dużo ludzi napływowej z miast do wsi.
Też sporo, ale to jest tylko, że tak powiem, w tych pierścieniach wokół dużych miast. Natomiast w tej Polsce daleko od centrum rzeczywiście takiego napływu mieszkańców miast nie ma. Ja mam to szczęście, że mieszkam w równej odległości od Warszawy, Białegostoku i Lublina. To jest mniej więcej sto dwadzieścia pięć kilometrów. I powiem panu szczerze, że tam napływu ludzi z miasta nie ma, a odpływ ludzi ze wsi jest. Ja w dziewięćdziesiątym roku zostałem wójtem gminy Repki. W mojej gminie było siedem i pół tysiąca mieszkańców. W tej chwili jest poniżej sześciu i pół, czyli w ciągu trzydziestu paru lat ubyło tysiąc z siedmiu. Więc to jest naprawdę